Jak ładnie złożony komputer.
Lecimy dalej.
Lecimy z koksem.
Lecimy, kurwa, tutaj. Dobra.
Jeszcze jedno.
Mówisz? No dobra.
Dobra.
Poczekaj, wezmę łyka.
To ja tutaj już zadziałam. Uwaga. Teraz nie będzie co zbierać. No, dziwne są te montowania, nie? Mocowania.
Mhm.
No, trzeba jakoś inaczej zrobić, bo to... O nie.
Hardcore. Siedzi
O nie, to sobie pogrywa tu coś z nami.
komputer.
Komputer jest zło.
Uwaga, żeby nie spierdolić czegoś.
No wiem, Dawid.
<laughs>
<laughs> Wiem.
Domyślam się, że wiesz.
No. No kurwa, puść. Jak się kurwa zakręciło? Co za Patrz, ale mi nie musiałeś przytrzasnąć, no.
Musiałem, bo nie wyszło.
No, w tą stronę znowu pcham. Się dziwię później, że nie wchodzi. Czekaj, tu tak, tu się chyba jakoś robiło. Tak, tak.
No, no, tu musisz.
No ja wiem, już odgiąłem. Że odgiął już wcześniej. Pomyślałem, że to będzie właśnie bardzo potrzebne.
Dobrze jest?
Zajebiście jest tak dobrze.
To zajebiście.
No naprawdę.
Dobra, śrubeczki. Które chcesz?
Takie, żebym mógł przykręcić z powrotem. Patrz, taką śrubkę. O, mam nawet dwie tutaj takie przy sobie.
Dobrze. Ja mam też jedną.
Ale mam dwie. Widzisz? Lepszy jest.
A to nie te mniejsze? Bardziej baste takie? Patrz.
Nie, takie były. Takie były wcześniej. Naprawdę.
Dobrze.
O, no tak. Czy bit.
Co? Młotek?
Co młotek?
Nie wiem. <laughs>
Jaki młotek?
Właściwie nie wiem. Też się zastanawiam.
Po co mówisz o młotku? Młotek jest nam niepotrzebny. Mam nadzieję, że wszystko będzie tak dobrze wchodzić, że nie będziemy potrzebowali młotkiem tego dobijać.
Kurde, to chyba nie jest dobre.
To nie jest dobre.
No nie jest.
Daj inną śrubę jakąś. Będziemy próbować, bo tak.
Małą taką.
Pokaż.
No.
Chcesz jeszcze jedną taką?
Nie, spoko, tam to się dobrze trzyma. No.
No bo jeszcze są takie. I te chyba powinny być tu, wiesz?
O.
Bo... Gdzie jest tamto?
Możliwe.
Chuj.
Kurwa. Jebałem ten spoty.
Po co?
No, to też właśnie nie wiem po co, wiesz? Nie wiem. Dobra. Bardzo ładny komputer.
No i... <clears throat> A ten?
To włączamy.
To?
To co to?
Od karty.
Firecross. Pojęcia nie mam, co to jest.
Może tam gdzieś musi wejść, żeby...
No, a, to jest od tego śmiesznego tego, tak? No. Mhm.
Tylko gdzie to ma iść?
Gdzie to ma iść? Dobra. A poza tym to musimy podłączać te zaś przyciski, żeby ten przycisk działał. Gdzie tu jest jakiś przełącznik? O kurwa. Co to jest?
Jakiś chuj wie co.
High, stop, low. O kurwa. Ja nie mogę.
Może to jest od tego wentylatora.
Wyłączyć wentylator? No chyba nie. Dziwne.
No wiesz, dodatkowy, no to... Ten.
W sumie no. Zasilacz na dole. Nie, no spoko. O,
No, wygląda całkiem wcipa. Wypierdalaj kot.
musimy podłączyć przyciski od tego. No, od całego tego gówna. Tylko musimy powiedzieć jak niestety. Zaraz przyniosę lapkę, sprawdzimy, jak to się podłączy. Oła!
Kocie. O kurwa, szczur. Aniu.